Święto Objawienia Pańskiego, zwane potocznie Świętem Trzech Króli, jest jednym z najważniejszych świąt w Kościele katolickim. Niemal w całym kraju z tej okazji odbywają się pochody, które prowadzą trzej królowie – Melchior, Kacper i Baltazar. Do świętowania właśnie w taki sposób przyłączyła się parafia św Marii Magdaleny w Długiej Goślinie.
W Długiej Goślinie przygotowaliśmy jeden ze sposobów na to święto. Szukamy go w Polsce. To święto jako dzień wolny jest wolny od niedawna stosunkowo i dlatego się wszyscy uczymy, co zrobić, żeby to nie był tylko dzień wolny od pracy i dzień siedzenia przed telewizorem, ale dzień objawienia właśnie, że wychodzimy na ulicę i robimy pewne teatrum związane z tym dniem, z tym, co się stało i chcemy iść w drodze jakby wbrew naturze, wbrew mrozowi, wbrew wszystkiemu i mówić, idziemy, bo znaleźliśmy Mesjasza, znaleźliśmy dla siebie prawdę.
Mieszkańcom Długiej Gośliny spędzanie tego święta właśnie w taki sposób przypadło do gustu, ponieważ pomimo siarczystego mrozu i padającego śniegu tłumnie wzięli udział w uroczystości.
Uważam, że jeżeli mamy tak wspaniałego proboszcza, któremu nie sposób odmówić, to tak niewiele z naszej strony, jak po prostu przyjść na małą godzinkę, niewiele to kosztuje, a naprawdę, a tworzy coś wspaniałego.
Chciałem zażyć czegoś nowego w tej parafii. Przez wiele lat mieliśmy księdza, który nie organizował żadnych imprez, a ponadto chciałem zrobić to święto jeszcze bardziej ekumeniczne. Mamy tutaj ewangelika augsburskiego, mamy katolików rzymskich, no jednego katolika reformowanego.
Na uroczystości pojawili się również wyznawcy kościoła baptystów działający w Długiej Goślinie.
Jesteśmy dzisiaj tutaj z wami na tej uroczystości, ponieważ jesteśmy częścią tej wspólnoty mieszkańców, a no, samo wydarzenie jest bardzo ciekawe. W Piśmie Świętym opisane jest w bardzo ciekawy sposób jako Jako obserwacja ksiąg czy nieba, ksiąg biblijnych i nieba w poszukiwaniu właśnie tego momentu, kiedy się narodził Mesjasz, Zbawiciel świata, więc jest to, myślę, bardzo ważny, ciekawy moment. I myślę, że daje nam takie fajne przesłanie, że my również wzorem tych trzech, czy nie wiadomo ilu ich mędrców było dokładnie, żebyśmy również szukali znaków pojawiającego się Chrystusa.
Na uroczystości oprócz mieszkańców Długiej Gośliny pojawiło się wielu gości oraz władze gminy Murowana Goślina.
Po raz pierwszy uczestniczyłem tu w kościele w Długiej Goślinie w tej uroczystości Trzech Króli, gdzie była piękna kościelna uroczystość, ale też integracyjna, bo mieszkańcy, którzy należą do tej parafii, tutaj się spotkali.
Całość uroczystości w Długiej Goślinie rozpoczęła się od przemarszy prowadzonych przez trzech króli z różnych stron wsi. Wszystkie trzy orszaki spotkały się pod kościołem, by tam oddać pokłon Dzieciątku Jezus.
I mędrcy ze wschodu, o których pisze ewangelista Mateusz, właściwie dowiedli, ludzie, którzy nie mieli nic wspólnego z wiarą Żydów, pokazali, że no warto w życiu czytać nie tylko horoskopy, ale że warto czytać różne księgi. Oni nie bali się także zajrzeć do Księgi Żydów, do świętej Księgi Żydów, więc dlatego odkryli rzecz ważną, że czas przyszedł, że czas dla ludzi nadszedł na to, żeby szukali prawdy i ją znaleźli. Więc dzisiejszy dzień jest tak naprawdę po świętach Bożego Narodzenia taką kulminacją mówienia o tym, że Bóg stał się człowiekiem, że to jest ważne dla człowieka, czyli że Bóg przychodzi tak blisko, by nas ucywilizować, uczłowieczyć, żeby dać nam nową jakość życia.
Na koniec spotkania w Długiej Goślinie na wszystkich czekała herbata i ciasto migdałowe. Trzej królowie pojawili się również w kościele świętego Jakuba w Murowanej Goślinie podczas tradycyjnego, wspólnego kolędowania z orkiestrą dętą.